Niech święto radosne paschalnej ofiary składają jej wierni uwielbień swych dary. Odkupił swe owce baranek bez skazy, pojednał nas z Ojcem i zmył grzechów zmazy. Śmierć zwarła się z życiem i w boju o dziwy. Choć poległ wódz życia, króluje dziś żywy. Maryjo, ty powiedz, coś w drodze widziała. Jam zmartwychwstałego blask chwały ujrzała. Żywego już Pana widziałam grób pusty i świadków anielskich i odzież i chusty. Zmartwychwstał już Chrystus, Pan mój i nadzieja, a miejscem spotkania będzie Galileja. Wiemy, żeś zmartwychwstał, że ten cud prawdziwy. O Królu zwycięzco, bądź nam miłościwy.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Trzeba wam się powtórnie narodzić. Wiatr wieje tam, gdzie chce, i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. Tak jest z każdym, który narodził się z ducha. W odpowiedzi rzekł do niego Nikodem: Jakżeż to się może stać? Odpowiadając na to, rzekł mu Jezus: Ty jesteś nauczycielem Izraela, a tego nie wiesz? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, że to mówimy, co wiemy, i o tym świadczymy, cośmy widzieli, a świadectwa naszego nie przyjmujecie. Jeżeli wam mówię o tym, co jest ziemskie, a nie wierzycie, to jakżeż uwierzycie temu, co wam powiem o sprawach niebieskich?
I nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Oto słowo Pańskie.
Witam wszystkich Was serdecznie. Dzisiaj Kościół pokazuje nam dalszą część dialogu Jezusa z Nikodemem. I zaczyna od tego, co już było wczoraj. Trzeba wam się narodzić z wody i Ducha Świętego. Narodzić się na nowo, chyba wiedzą to ci, którzy mieli taką spowiedź, która aż bolała. Tak trudną, tak niełatwą, tak bardzo głęboką. Taką spowiedź, że ona prześwidrowała serce. Oni by nam mogli powiedzieć, co to jest ponowne narodzenie. Ci, którzy się modlili tak bardzo głęboko, tak prawdziwie, w taki sposób, którzy modlili się tak, że tych słów już nie cofnę. Że tą modlitwę to pamiętam przez całe życie. Narodzili się na nowo ci, którzy podeszli do kogoś pewnego dnia i powiedzieli: przepraszam, wybacz. Ci, którzy zmienili swoje życie, ci się na nowo narodzili, którzy podali pierwsi rękę, którzy pomimo kłótni, walki, pomimo sporów sądowych, podeszli i pierwsi zadzwonili, pierwsi rękę podali, pierwsi napisali tego maila. Ten się narodził powtórnie, który wykonał pierwszy krok. Ten się narodził powtórnie, który postarał się zadośćuczynić. Znam jednego takiego faceta, który po pijaku rozwalił sąsiadom drzwi, bo chciał Bo chciał od nich kasy na wódkę. Oni mu nie dali, no to on wziął jakąś siekierę i zaczął im rozwalać drzwi. 15 lat później zjawił się jako trzeźwy. Zadzwonił i wstawił im nowe drzwi. To jest człowiek, który narodził się na nowo. To jest taki sposób twojego zmartwychwstania. Narodzić się na nowo jest bardzo, bardzo łatwo i bardzo trudno jednocześnie. Sposób na twoje zmartwychwstanie: kup żonie kwiaty. Przecież dawno nie dostała od ciebie kwiatów. Pamiętasz o rocznicy ślubu, pamiętasz o 8 marca, pamiętasz może o jej urodzinach. Ale czy ty pamiętasz, że szary, zwykły dzień to też jest dzień, kiedy powinieneś kochać? Narodzić się na nowo to sobie przypomnieć, dawno, dawno nie kupiłem jej kwiatów, dawno jej nie powiedziałem, że ją kocham. Narodzić się na nowo to przestać gęgać. Narodzić się na nowo to się odważyć na rzeczy, co do których w tej chwili nie miałem odwagi. Są tacy ludzie, którzy są strasznie wymagający od siebie, by cały czas pracowali, w ogóle nieasertywni. I muszą, muszą, nikomu nie odmawiają ze strachu, z poczucia winy. Narodzić się na nowo dla takiego człowieka to jest powiedzieć: nie, nie dam rady dziś. Dzisiaj jest dzień dla mnie, dzisiaj jest mój dzień wolny. I o tych, którzy się narodzili na nowo, Chrystus mówi, są podobni do wiatru. Wiatr wieje i ty szum jego słyszysz, ale nie wiesz, skąd on przychodzi i dokąd podąża. Słyszysz tylko szum. Czujesz, że on jest, ale skąd on się wziął? Jak to się stało? I dokąd on leci, dokąd on zmierza, nie masz pojęcia. Co ma Chrystus na myśli? Myśli tu o prawdziwych chrześcijanach. Skąd się biorą prawdziwi chrześcijanie? Z tego momentu doświadczenia Jezusa zmartwychwstałego. Z tego, że byłem jakiś, a On mnie podniósł. On wstał, On mnie w pewnym momencie złapał w tym moim biegu. On w tym pewnym momencie mnie zatrzymał. On w pewnym momencie mi pokazał.
I ja zmieniłem kierunek mojego biegu. I mijam kogoś, przechodzę obok kogoś i zaczynam coś robić. Bardziej prosto. Dzisiaj ludzie się bardzo dziwią, jak zrobisz dla kogoś coś zupełnie za darmo, za nic i totalnie nic nie chcesz. Totalnie. Ale byś się zdziwił, gdyby ktoś podjechał do ciebie i powiedział: ja chcę ci na przykład zapłacić czynsz, twój czynsz w tym roku. Ja znam taką jedną osobę, która jak się dowiedziała, że kobitka straciła pracę, to ta osoba zadzwoniła i powiedziała: to ja będę jej czynsz płacić przez cały rok. Przez cały rok będę płacić czynsz. Zupełnie obcej osobie, którą w ogóle nie zna. To jest ten szum. Ona usłyszała pewien szum i ta kobietka sobie myśli, a dlaczego ta obca kobieta chce mi pomagać? Dlaczego? Skąd ona to ma? I ludzie zaczynają wymyślać różne dziwne teorie, a ja po prostu chcę pomóc. Chrześcijanin to jest taki człowiek, prawdziwy chrześcijanin to jest człowiek, który doświadczył pewnej ciemności, pewnego bólu, pewnej trudności, krzyża. Ale w tym jego krzyżu się pojawił nagle w jakiś dziwny sposób Chrystus zmartwychwstały, który go ocalił. I chrześcijanin, on sam staje się jak Chrystus zmartwychwstały. Chodzi po tym świecie i za darmo coś daje. Zupełnie za nic. I zobaczcie, że prawdziwą miłością, a taką bezinteresowną, taką za darmo, można tak ludzi zaskoczyć, tak ich zdziwić. Można tak ludzi głęboko dotknąć, wyprowadzić z równowagi. Niektórzy nie potrafią tego przyjąć. To jest szum wiatru. Skąd się wziął? Dobrze wiedzą, co to znaczy się powtórnie narodzić. Ci, którzy to przeżyli, i oni mają jeden cel: dać Tobie powtórne narodzenie. Zobaczcie, jak wielu ludzi, jak bardzo nas cieszy, jaką otrzymujemy moc, siłę do życia, jak zrobimy dla kogoś coś dobrego bezinteresownie.
Jak to uskrzydla, jakiej to daje mocy. Niektórym się wtedy cały dzień już nic nie potrzebują. Nie potrzebują jeść, nie potrzebują pić, bo po prostu człowiek chodzi i się cały dzień cieszy, że zrobiłem coś dobrego. Jestem jak wiatr wolny w polu. Jestem nowonarodzony. Ja czuję, że mam życie. To jest ta moc naszego sumienia, które zmartwychwstało. Ono tak potrafi nagradzać człowieka. My, którzy chcemy zmartwychwstać, naszym zadaniem nie jest walka ze złem. Naszym zadaniem jest tworzenie dobra. Święty Paweł napisał: zło dobrem zwyciężaj. To znaczy nie walcz z twoją sąsiadką, nie ma sensu. Jeżeli ona jest wredna, no to jest wredna, no nie walcz z nią. Idź i zrób coś dobrego dla innej sąsiadki. Idź i zrób coś dobrego komuś. Po prostu. Za darmo. I w ten sposób otrzymasz nowe życie. Sposób na zmartwychwstanie. To jest bardzo prosty sposób. Bezinteresowność. Bezinteresowność, uśmiech, delikatność, czułość. Tak zupełnie za darmo. Sposób na zmartwychwstanie to jest wziąć i zadzwonić do babci, do dziadka, pogadać. Sposób na zmartwychwstanie dla niektórych oznacza weź i się wyśpij, wreszcie. Daj sobie prawo i nie biczuj się. Do zobaczenia. Witam Was wszystkich jeszcze raz serdecznie. Małe ogłoszenie techniczne. Chciałbym poprawić jakość tych filmików, które oglądacie, żeby były bardziej wyraziste, bardziej kolorowe. I w tym celu chciałbym kupić aparat cyfrowy. Zabrać go ze sobą do Rosji i pokazać Wam od czasu do czasu kawałek Rosji, żebyście go zobaczyli, żebyście zobaczyli Rosję w fajnych kolorach, wyrazistą i tak dalej. Kto by mi chciał w tym pomóc, to tutaj wyświetla się adres mailowy Werbista Turysta i kierujcie zapytania na ten mail i on się wtedy, i tam otrzymacie numer konta i wszystko, co będzie potrzeba, jeżeli tam ktoś się chce dołożyć do tego aparatu. Dziękuję Wam serdecznie. Do zobaczyska.